Witam. Guten Morgen. Dzisiaj witam z mojej Bawarii. Tutaj, gdzie żyję, gdzie mieszkam. I dzisiaj, Evuniu, łączę się mostem energetycznym z Sycylią. Oddychamy. I oddycha Bawaria, i oddycha Sycylia, i oddycha cały świat, gdziekolwiek jesteście. Luzujemy nasze ciało. Luzujemy głowę. Luzujemy ramiona. Luzujemy biodra, czyli naszą miednicę. Luzujemy nogi. Kilka okrążeń. Do przodu, do przodu, do tyłu. Wspaniała rosa. Jakże ciepło na tej ziemi. Tu w promieniach słońca. Wschód słońca dzisiaj tu u mnie 5:08, a teraz pół godziny po wschodzie słońca. W Polsce 4:18, 50 minut wcześniej. I zaczynamy. No niesamowite, po tylu dniach deszczu to słońce jest wspaniałe. Pachnie ziemia. O, jak pachnie. <clears throat> Wdech nosem, wydech ustami. Pozdrawiamy tych, co pracują.
Jeszcze małe rozciąganie rąk. Bierzemy dłoń, otwieramy palec mały i kciuk. I otwieramy jak najbardziej, jak najszerzej jest to możliwe. To samo z drugą ręką. O, zobaczcie. I kciuk, i mały, jak najdalej. I prostujemy. Odpychamy. Odpychamy. Otwieramy się na słońce, na życie. Otwieramy nasze serce i pracujemy, wyciągamy. Jeżeli mamy jakieś drętwienia, jakieś tu problemy, to zobaczcie, taka praca, takie rozciąganie, co dobrze nam służy i pomaga. I można wziąć rękę tak, głowę tak, głowę tak i głowę tak. No to już jest najgorzej. I to samo z drugą ręką. I możemy powtórzyć. I kilka skłonów. Jeżeli jesteś w domu, polecam otworzyć okno czy wyjść na balkon, by powdychać świeżego powietrza, by poprawić nasze krążenie, pracę naszej krwi poprzez dotlenienie, pracę serca. Tak na cały dzisiejszy dzień. Dziękuję i zapraszam do ponownego oddychania i ćwiczenia. Do zobaczenia.